Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek z Farming Simulatora 2013. Słuchajcie, zacznijmy od tego. Nie wierzę po prostu, że do tego osiągnęliśmy. Pojadę właśnie rzepak sprzedać. Ale powiem wam to. Nie wierzę, że po prostu to osiągnęliśmy, ale udało nam się odnieść sukces po prostu. Wbiliśmy 100 subów na moim kanale. Liczba subów osiągnęła już 3 cyfry. Po prostu nie wierzę, że to się udało. Jestem naprawdę z was dumny. Dziękuję, żeście tyle nabili mi tych subów. I wiecie, i tak chciałem do końca września. Udało się do końca września. Po prostu jesteście super. Uwielbiam was wszystkich. To nie zależy od tego, jakiej jesteście narodowości, jacy jesteście. Po prostu was wszystkich uwielbiam. Jesteście świetni po prostu. Dziękuję wam bardzo za te 100. I jest taki cel. Do końca tego roku, 2024, zostały 3 miesiące. I chciałbym być 150 do końca tego roku. No 200 to już wątpię. Ale 150 do końca tego roku. Dziękuję wam bardzo za to. I mam nadzieję, że dalej się będziemy rozwijać. A dzisiaj trochę opowiem wam historię o tym kanale. Kanał ten został założony przeze mnie 6 czerwca 2021 roku. I wtedy, no miałem 11 lat, kiedy założyłem ten kanał. Więc jeszcze nie nagrywałem, ale po kilka miesięcy później, gdy kolega powiedział mi, że zmienił się regulamin YouTube'a, że można nagrywać poniżej 13 lat, tylko że bez twarzy, to zacząłem nagrywać. Tam zacząłem jakieś gry nagrywać takie popularniejsze. No i tak to po prostu wyglądało. No ale teraz to osiągnęliśmy naprawdę sukces. No i potem nagrywałem do listopada 2022 i skończyłem z tamtych gier. W sierpniu 2023 nagrałem tylko jeden film i w sumie jedyny film 2023. Tam gdzie Farminga 11, gdzie prezentowałem 3 bezużyteczne maszyny. No i potem wróciłem tutaj w lutym 2024 i miałem wtedy wówczas 48 subów. Czajcie to? Minęło 7 miesięcy i mam już 100. Naprawdę, jestem szczęśliwy. Nie wierzę, że żeśmy to zrobili. Jesteście genialni po prostu. I teraz od tego czasu nagrywam 13, a z czasem jeszcze 15 zacząłem nagrywać.
Sprzedajemy tutaj rzepak. Zarabiamy kupę siana. No i jedziemy na farmę. Ale po prostu jestem szczęśliwy, żeście mi taki sukces mogłem odnieść. I tak, udało się ten cel. Wy dotrzymaliście obietnicy. Chciałem do końca września wbić 100 subów. Dzisiaj jest 30 września i mam te 100 subów. Dziękuję wam bardzo. Jesteście genialni widzowie. Jesteście super, super ludźmi. No, a co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Sprzedałem rzepak, który był skoszony w poprzednim odcinku. Pojadę potem sprzedać kombajn i kupić maszynę do trawy, bo jak wiecie, tutaj mam zamiar robić belę kiszonki. Kupiłem już prasę, owijarkę i przyczepę na belę. No, odcinek będzie tak około 20 minut trwał. Ale nie wierzę w to, po prostu udało się. Osiągnęliśmy sukces. Zapiszę sobie grę na wszelki wypadek. Ojej. Ach, no i ta. Boże święty, ta gra się tak przycina. Po prostu za późno tutaj reaguję. Że ten ciągnik mi za późno skręcał. Jak ja kliknąłem skręcać, to czyli A bądź D, no to nie chciało to skręcać, a potem tak nagle wykręcało. I to naprawdę dziwna sytuacja. Takie mi się nieraz zdarzają. No to teraz jedziemy na farmę i odstawimy my tutaj ten sprzęt. No i, czyli ciągnik z przyczepą i pojedziemy sprzedać kombajn i kupić maszynę do trawy. Czyli kosiarkę, przetrząsarkę i zgrabiarkę. Jedziemy sprzedać ten kombajn. Jego jakoś długo to nie mam, ale postanowiłem, że go sprzedam po prostu. Bo w przyszłości jak zarobię więcej pieniędzy, to już kupię sobie większy kombajn, ten mi będzie tylko zbędny. A z racji, że potrzebuję więcej gotówki, bo mam za mało, to ten kombajn pójdzie po prostu na sprzedaż. No, pracownik już powoli kończy nam sianie tej trawy. No, potem się będzie trzeba zająć drugim polem, tym mniejszym, które kiedyś było dwoma polami mniejszymi, ale połączyłem je.
A my jedziemy ten kombajn sprzedać w końcu. Tak sobie jedziemy. No i w poprzednim odcinku, no pieniędzy to jakoś strasznie dużo to też nie miałem. Ale była promocja na Ursusy, no a prasa, owijarka i przyczepa do B to Ursus. I dalej jest ta promocja na Ursusy. I tak troszeczkę mnie ciągnie, czy jakby nie zostało mi trochę kasy, to nie kupić sobie tego największego Ursusa i nie mieć trzech ciągników na gospodarstwie. Nie wiem, ale sprzedajemy kombajn. Żegnaj. No i mamy 181 tysięcy. No to lecimy z zakupami. Kosiarki. Pierwotnie miałem zamiar kupić o tą i tą, ale się, jak widać, ile mam pieniędzy, to się rozmyśliłem i kupię o takie dwie. Kosiarki już kupione, ale to nie wszystko, trzeba jeszcze przetrząs zgrabiarkę. Tylko którą? Dobra, ta na razie wystarczy. Przetrząsacz. To ten na razie wystarczy. I mamy nasze zakupy ogarnięte. Ale kurczę, no jest fajna promka na te Ursusy. I na przykład gdybym mógł sobie kupić o tego największego. Jest jeszcze w tak obniżonej cenie. A za 13 godzin ta promka na Ursusy widać, że się kończy. No to sobie przemyślę to. Dobra, nie wiem, na razie jednak nie byłem zdecydowany. Na razie te dwa ciągniki, które mam, to mi wystarczą. I tak wykorzystałem w sporej części tę promkę. Poza tym Ursusy to są i tak tanie bardzo. Więc już i tak w przyszłości sobie kupię. Ale zanim może zwiozę te maszyny, albo nawet zresetuję, nie wiem jak to wyjdzie, to sobie po prostu pola te dwa nawiozę.
Ale rozsiewacz nawozu jest praktycznie pusty. Więc sobie go napełnimy. No to jedziemy sobie na wieść. Pracownik już chyba kończy, widać. No, chyba ostatni już ma przejazd. A my sobie nawieziemy naszą trawę. Mógłbym ten rozsiewacz wymienić. A poza tym może też nawet w przyszłości ten ciągnik również pójdzie na sprzedaż. I właśnie tego Ursusa bym w przyszłości kupił sobie. Na razie nie dziś. Może jak zrobię tę kiszonkę, będę miał tą kupę forsy. No to może wtedy sobie kupię tego Ursusa. No. Tutaj nawóz się widzę, jak widzicie, jak rozsiewa się. Wiecie co? Może już nawet zresetuję te maszyny. No i wszystko poresetowane. Dobra, widzę, że pracownik już zakończył mi tam chyba sianie. No i się zawiesił. A nie, on nie zakończył. Tu jeszcze siania zbytnio. A kurczaki pieczone. No i zawiesił się. Frajer jeden. Dobra, lecimy dalej z sianiem. Poprawię jeszcze te mijaki, które porobił pracownik nam. I puszczę go na drugie pole, a sam tu będę musiał nawozy dać. Bo nie da się puścić pracownika na nawożenie. No, od tej strony są mijaki, od tamtej.
Lecimy sobie tutaj poprawić jeszcze ten mijak. No i lecimy tam no zasiać po prostu. Tylko kurczę, czy ten nawóz coś tutaj daje? Nie, chyba widać tutaj ślady nawożenia. Kolejne mijaki do poprawienia. Poza odcinkiem. No i poza odcinkiem tutaj może dokończę nawożenie. I tam zasieje pracownik do końca. No i przyspieszę czas. No i trawa wyrośnie, a w następnym no to będzie może i koszenie nawet. A, zapomniałem, że siewnik wyłączony. Dobra, puszczam pracownika, sami przesiadamy się do Sejma i siejemy nawóz. Czemu on mi nie chce jechać? Kliknąłem chyba dwa. Albo za słabo. Tam stoją moje nowe nabytki. No i sypiemy dalej nawóz. I raczej już tutaj nudno będzie teraz to sypanie nawozu.
No i nawóz jest dalej sypany. No, ten teren to tak ciekawie wygląda, że tu było do niedawna brązowe pole, a teraz taki zielony się zrobił. No bo trawę zasiałem, to logiczne. No jeszcze za 3 minuty i odcinek się kończy. No a resztę już się porobi poza odcinkiem. Może uda nawet się to całe pole, właściwie już łąkę obsiać nawozem do końca tego odcinka. Tak sobie jadę. Oczywiście dalej nie mogę uwierzyć w to, że zostawiliście te 100 subów. Tak się cieszę strasznie. No już do nawiezienia niewiele mi zostało. Pracownik tam sobie dobrze radzi. Już zaraz połowa pola będzie obsiana. A raczej to już się wszystko obsieje poza odcinkiem. Tą trawę i te nawozy.
No, już zaraz 20 minut, dobra, dojadę do końca. No i co? I chyba będziemy raczej kończyć dzisiejszy już odcinek. Jeszcze raz bym chciał wam bardzo podziękować za te 100 subów, które mi zostawiliście. No, jestem po prostu wdzięczny i nie mogę w to uwierzyć. Tak więc co, jeżeli wam się ten odcinek podobał, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie komentarz. I za te 100 subskrypcji również dziękuję. Lecimy do końca roku po 150. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.